Teraz po-, Wam pokażę, jak Seagway A T pięć L, którego mogliście już wczoraj widzieć na, podczas przeglądu zerowego, dzisiaj jak już wygląda finalny produkt, finalny pojazd razem z przygotowaniem i z akcesoriami, które klient wziął. Teraz pokażę Wam, jak jedzie w oryginale przed, em, przed, em, rejestracją, em, takiego pojazdu w aplikacji, bo aplikacja go odblokowuje do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, czyli tyle, ile może jechać legalnie ten, tego typu pojazd z homologacją T trzy B po drogach publicznych. Ale najpierw, zanim, zanim Wam pokażę, co trzeba zrobić, to najpierw zobaczcie, jaki będziecie mieli objaw, żebyście się nie zdziwili, że dostaliście zepsutego quada. No, jesteśmy na naszej drodze. Na pewno jest to też podyktowane tym, że w okresie docierania przez te pierwsze, e, minimum pięćdziesiąt sto kilometrów my zalecamy, żeby naprawdę gaz oszczędnie, e, dodawać do połowy obrotu przepustnicy, nie więcej. Jak ja na to mówię, babciowe albo można powiedzieć, mm, jeżdżenie po emerycku, to bardzo, bardzo pomoże. Oczywiście ten gaz trzeba dodawać jednostajnie, ale nie za mocno, bo bardzo ważne jest w okresie docierania również do-, dotarcie paska napędowego, co jest bardzo, bardzo ważne, jest, e, dodawane razem z instrukcją obsługi, jak kupicie tego typu pojazd. No i zasadą jest przede wszystkim taką, że dajcie quadowi troszeczkę te dwa metry i dopiero pa. A teraz zobaczcie. No i teraz, jak już wiecie mniej więcej, jak docierać, wiecie, jak będzie jeździł, e, przed rejestracją mot-, e, quada w aplikacji, to teraz, e, zobaczcie to, co, co musicie, e, pobrać, jaką aplikację. Wystarczy, że wejdziesz w sklepie z aplikacjami i wpiszesz, e, Seagway. Wyskoczy Wam taka aplikacja, trzeba ją pobrać. Jak będzie pierwsze logowanie się na tą aplikację, tam system przeprowadzi Was bardzo szybko przez ten proces rejestracji i wtedy odblokujecie pojazd do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Wygląda e, prawidłowa jazda w pierwszych kilometrach. Tak wygląda aplikacja, którą musicie pobrać sobie na swój telefon, czy to iPhone, czy to inny telefon z Androidem. Musicie zarejestrować swój pojazd. Tam jest oczywiście potrzebny numer V I N i wszystkie dane, które macie na fakturze, i dzięki temu w bardzo prosty sposób odblokujecie sobie, ale trzymając się zasad docierania.